Cześć, jest to kolejny odcinek z serii Terraria, jest to bodajże czwarty. Dzisiaj planu chyba jakiegoś konkretnego nie ma, a co wyjdzie, to wyjdzie. Głównym, według, głównym moim planem jest zebranie e, tych. I głównym moim planem jest zebranie hajsu na e, tutaj, jak można sobie zobaczyć, mini sharka. Czyli trzydzieści dwa golda i dwadzieścia silvera. E, aktualnie mamy siedemnaście golda, więc nie brakuje jakoś dużo, ale jak wyjdzie, to zobaczymy.
Okej.
Tutaj się jeszcze dowiedziałem, że dzisiaj spróbujemy zabić Brain of Cthulhu oraz e, spróbujemy Skeletrona. Chwilę już grałem na Calamity, chyba nawet Inferno, z kolegami i wiem, że Skeletron tam był trochę trudny. A tutaj jak będzie, zobaczymy. O, jak ty masz takiego skyjumpa?
A znalazłem.
O, fajnie. No, czyli pierw zaczynamy od czego? Walka czy szuka?
To tego mini szarka możemy
No dobra, mamy aktualnie siedemnaście gold coinów, troszkę brakuje.
zobaczyć.
Jest jednak mała zmiana planów, idziemy pierw zabić Skeletrona, gdyż powinniśmy już móc. Zrobimy mi Necro Armor i po prostu ten. I będziemy zbierać na mini sharka, po czym będziemy się starali zabić e, ten Brain of Cthulhu, o ile dobrze to mówię. No to spawnujemy.
To chyba Curse tam trzeba.
No ta tak, Curse. No to spawnujemy. Cyk.
No.
A, bo on się tu respi!
Wo, wo, wo.
Nie sądziłem, że on się tu respi.
Weź, bo ty jeszcze zginiesz.
Ej, no prawda. Musiałem użyć heala.
To ty się odsuń, żeby on się na mnie zagrował. Ej, mu ręka pada.
Oj, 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 oj. Ej, bo mam chyba cooldown na fast killa.
O, dobra.
Fast heala znaczy się. Ej, bo mnie chyba tam nie ma. <laughs> E, małe wywalenie się i powrót do dungeona. Idziemy tam. I Skeletrona można kilka razy spawnować, czy tylko raz?
Mm, nie pamiętam. A chyba tylko raz, bo ten ziomek zniknął.
A. E.
O, tu nie wejdź na te... te skocz. O. Tu w to też nie wej... No szkurw.
<laughs> W to nie wejdź i wszedł.
Ej, bo coś tu leci.
Yy, bij to. Jak można zauważyć...
Wszystko, co idzie w moją stronę, muszę bić po prostu.
Yy, tak. Można zauważyć, yy, bardzo dobrze gram w tą grę.
No, dobra, dwie kości. E, dobra, mam kości. Co to jest? Clove.
Mechanik. To jest.
Jakieś ubranie. Gdzie to ubrać?
Yy, obok tego.
A to jest materiał, to jest... Ma- dobra, nieważne, materiał to, to jest. O, tutaj kupić można, mechanik, no. Ciekawe, czy to jest coś do mojej klasy.
Nie, ona nic nie do żadnej klasy nie daje. Czy mogę?
O, skrzynka złota. Klucz jest potrzebny.
No.
Jak klucz zdobyć z dungeona właśnie?
Z mobów. Tylko takie bloki, na których stoisz, to one się mogą załamać pod tobą.
No, no, no. Też tak myślisz?
Tak.
A co jakbym po prostu hajs wyjął ze slotu na hajs, to bym go wtedy nie stracił?
No nie, by był w ekwipunku.
No właśnie, no i tak zrobiłem, że wyjąłem go z tego slota.
A nie, to on ci się straci potem.
Ale cały?
Jak zginiesz. Nie. Nie, to chyba tak samo jak... Teraz jak tu zejść? A nie, bo to są ścia-, Nie tak, tak nie schodzimy.
Kurde! Nie, bo ja myślałem, że ja mogę postawić tą platformę. I ja nie mam tam teraz jak wrócić szybko. Ja tam iść muszę. O, jest zarabianie. Próbowanie zarabiania. Idę poszukać Fallen Starów. Ugh. Bo za niedobry hajs oferują. O, słyszę Fallen Stara. Cyk. Tutaj cyk. Kolejny. I grzybki się na potki przydadzą. A jak skraftować butelki?
Mm, z piasku.
Mhm.
Trzech, znaczy ze szkła. Trz-, piasek trzeba przerobić w szkło.
Przepalić.
No, przepalić.
Mhm.
Kolejny Fallen Star. No.
Dobra, już do Crimsona mi się nie chce iść.
Cztery już mam. Baty to są takie wkurzające gówna.
Hm. A, bo ty jesteś w dżungli.
Ta. Ej, nie bij.
Okej, osiemdziesiąt silvera dostałem.
Oj, bo ja mam... Musiałem, bo ja mam przy sobie hajs.
No właśnie.
Idę już sprzedać te Fallen Stary, które mam.
Dobra.
Czyli cztery. Masz jakieś Fallen Stary, czy nie?
Już sprzedałem wszystkie. Jeszcze dwa golda jest potrzebne.
Okej. Okay. Mhm.
Ile masz golda?
E, czekaj chwilę.
Już chyba możesz?
E, zero. Nie, jeszcze nie mogę. Dwa golda!
No nie.
No nie. Mamy coś do sprzedania takiego.
Ile pink żel kosztuje w ogóle?
Ace.
Zarobiłem ci sam na tego miniszarka praktycznie.
Też zebrałem trochę przecież.
No, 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 no.
No i mi z klikiem kupuję nie to, co trzeba.
Mm.
I Flintlocka kupuję. <laughs> Mini Shark, cyk.
Mm. Możesz Flintlocka już kupować?
No, mogę.
A, dobra, to jest to. To jest...
Flintlock pistol.
No, to słabe.
I teraz wszystko inne idzie na amunicję.
No to dobra, chodźmy do dungeonu.
Czekaj chwilę, tylko amunicji kupię. Czekaj! Ja, przy, ja kupowałem amunicję i przy, mi myszka zjechała i przypadkowo sprzedałem to, co kupiłem część.
No nie.
Ale to nie było jak, jakoś dużo na szczęście. Mm. I sześćset dziewięć pocisków.
Uuu, no to możemy iść do dungeona.
Aha, tylko odłożę to. I idziemy do dungeona. Więc szybko prze... Nie nagrywałem, bo się tam jeszcze dwa razy wywaliłem, jak byłem w dungeonie.
Teraz gdzie to się robi?
Teraz jesteśmy już tu, mamy kości i y, kobłęby, więc można skraftować mm, tego seta, którego ja chciałem, czyli Necro. I robimy Necro Helmet, Necro Braceplate. Tak, chyba dobrze to mówię. I Necro Graves. Cyk. I mamy całego Necroseta.
Czyli w sumie, czy coś jeszcze można skraftować? Można web rope. U. Czyli w sumie to usuwamy. Dziękujemy za usługi, za... Te snow, snow pantsy też usunąć, czy...
No ta, no one są słabe, a to bonus seta masz, jak masz całego nekro.
Mhm, no dobra. No i zakładamy.
A ja zdobyłem Muramasę.
Cyk. Cyk. I ile masz defensa ty?
dwadzieścia.
Ja dziewiętnaście.
No, to fajnie.
Nie wiem dlaczego dziewiętnaście.
A ja zdobyłem Muramasę, której nie planowałem w sumie zdobywać, ale dobrze. Jestem o krok bliżej do Night's Edge'a.
Yy... Set bonus ten procent increased range damage, critical strike chance.
Teraz...
Uuu. I pięć procent increased range combo.
Teraz lecimy...
I teraz idziemy po Brain of...
No. Brain of Cthulhu, tak.
Tak.
Dobrze mówisz.
Dokładnie. E, czekaj chwilę, czy można coś jeszcze z tego skraftować, z tych rzeczy, które ja mam? Czy z cobwebów i z tych kości?
Nie wiem.
Dobra, jesteśmy już tu i, i schodzimy na dół i zaraz będziemy respawnowali Brain of Cthulhu.
A masz bomby?
E, bomby... Mam trzy. Nie wiem, czy wystarczą, ale mam trzy.
Ja mam tylko dziesięć.
No to mamy trzynaście bomb, chyba wystarczy. Albo jak się je respi?
Chyba. No, trzeba zniszczyć trzy serca, nie?
A, no to tam było jeszcze jedno albo dwa. Przecież tam było jeszcze jedno, to tam ze trzy albo dwie bomby wystarczą.
No tak, ale czy tak dobrze odkryte? No dobra, to poczekaj.
E, a tutaj są dwa, okej. To poczekaj chwilę, to ja pierwszy.
Tylko tak poczekaj, bo ona odleci. Masz jakieś bloki?
No mam. W sensie ten, mogą być...
Nie, bo przez platformę przelatuje.
E, to mam drewno, mam.
Okej, no to tak obuduj trochę tą bombę. Żeby wiesz.
Mhm.
No i ty zrób taką jedną ściankę.
No, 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 no i czekaj chwilę.
No, tu jedną ściankę i wrzuć bombę, żeby była bez...
Tak, o, i, i ten rzucić tam.
No, no, no i bombę rzuć. Nie wyleci chyba, nie? Dobra.
O, i cyk, i mamy już dostęp do jednego serca, więc dwoma się uda.
Okej.
I po prostu tam wrzucę bombę i odsuniemy się.
A no, zaraz to wrzuć. O, no to.
<laughs> No bo czekaj chwilę, to chyba tak muszę.
No. Chyba nie miałeś we mnie rzucać bomby.
No jak? Jak?
Za mały odstęp, bo patrz, tu jest jeszcze jeden blok.
Aha. To czekaj chwilę.
Gówno leci. Czemu, bo tu już nie masz bomb. Y.
No, ty musisz teraz. Postawiłem już tutaj ten murek, ono.
Okej, uwaga.
Cyk. O, jedno serce.
Okej.
O, czekaj chwilę.
U, Panic Necklace, dobra.
No, założyć czy chcesz?
Możesz założyć sobie. To weź ten, y, odejdź.
Cyk. Aha, jeszcze jedna, no tak.
I idź już na platformę.
Dobra, to czekaj chwilę, wezmę tylko tam na dół wejdę.
Czekaj!
O, dobra. Brain of Cthulhu. Ej, bo jakieś oczy chyba.
O, no się oczka pojawiają. O Jezus Maria, on się, no znika i się pojawia. Zapomniałem. Ty a włączyłeś nagrywanie?
Tak, tak, mam.
Dobra. E, nie jest taki trudny. Tylko ty, jak on się znika, to no.
Heal, quick heala sobie użyję. Gdzie on jest?
Nadal jest. Ciągle. Czemu tego nie strzelasz?
A, bo ja go nie widzę. A, bo oddalę sobie, dobra, czekaj chwilę, oddalę sobie. Tu jest, dobra.
Czekaj. O, teraz możemy go bić dopiero. Ale ty masz knockbacka na nim. <laughs>
Ej, bo on chyba jest łatwy.
Ty... Ej, bo mini shark jest... Czekaj, bo te...
Ej, bo... <laughs>
Ej, bo mini shark jest zbyt O P na to.
Ej, bo to chyba był łatwy. <laughs>
Ej, bo ja to inaczej zapamiętałem.
Ej, bo to chyba on się w ogóle nie mógł zbliżyć, jak dostał serię.
<laughs> Dobra, no to ten. To mamy co potrzeba z tego bossa.
A co, co tam z niego dostałeś?
Tissue samples i... Oro. Znaczy, żeby, no. Crimtane ore. To się wracamy.
E, też mam czterdzieści jeden Crimtane Ora.
No i dobrze.
I czekaj chwilę, i mam tissue sam, i mam cztery tissue sample.
Teraz
A po co to jest? Do czego nam to jest potrzebne?
do Crimtane barów i z Crimtane barów patrz.
Cream, a mogę Crimtane bary, tworzyć Crimtane bary?
Robisz to. Możesz zrobić.
E, maksymalnie, czy...
I mamy lepszy kill off. Już ci zrobiłem kill off.
Dobra, dobra, widzę, widzę, no, dzięki. Wi- mogę całość zrobić, czy Crimtane barów, czy nie?
Możesz.
Dobra. To robimy Crimtane bary. trzynaście ich mam.
No i sobie zrobię jeszcze Blood Butcherer, bo to jest mi potrzebne do miecza.
No dobra.
Już ci rzuciłem, jak chcesz ten kill off.
Wiem, wiem, wiem.
A, mówiłem, dobra.
No, no, no. E, to poczekaj chwilę, ja sobie szybko...
Teraz tylko się kopać do tego.
Można bezpośrednio pod siebie.
Tak.
To idziemy i robimy.
Tylko nie wiem, czy idziemy już od jakiegoś cave'a, czy...
W sensie... E, nie, najlepiej przy domu sobie to gdzieś zróbmy, żebyśmy nie musieli do tego ten... Truchtać nie wiadomo dokąd.
No.
Tutaj choć nawet.
Okej.
Czekaj chwilę, skopię się trochę. No, zrób, no właśnie tak o, kop się obok mnie i od razu zrobimy takie coś.
To tak kopnę. Dobra. Ale do...
Jednak się ten...
Ogólnie to ten,
Zrobimy to następnym razem tą
Czekaj, myślisz, że jak
wywali, zajęło mi się
ścianę.
zrespię trzy oka, to będzie dobrze?
całe miejsce na dysku i ten, i musiałem usuwać sobie tam, więc wyszedłem z Terrarii na
Yy, pojedynczo myślę. Najpierw jedna, a później dwa.
A, nawet nie da się
chwilę
I bijemy oka.
więcej.
A.
i po prostu wyszedłem z Terrarii i po prostu sobie oczyściłem dysk, a gdy wszedłem, to nie byłem już na dole i stwierdziliśmy, że już nie ma co się tam kopać, nie ma co już tam schodzić.
Bijemy oka znowu. Ej, bo ono chyba damage dostaje. I to taki dosyć spory.
Był jeszcze, pokonaliśmy jeszcze King Slime'a, czego niestety nie ma nagranego, ale ten, bo był deszcz slime'ów, pokonaliśmy King Slime'a, dostaliśmy z kopania się trzy te
Oko chyba zaraz zginie.
Ej, bo chyba tak.
itemy do spawnowania mm, Eye of Cthulhu, więc stwierdziliśmy, że zabiliśmy je, zabijemy je
No i dobra. No i jedno oko zabite. Jeszcze mamy jedno. Nie licząc tego jeszcze jedno.
No.
i po prostu zgarnęliśmy z nich trochę pieniędzy.
Szybki zarobek w sumie.
Mhm. Na pociski wydany.
O, no właśnie. Chyba to oko chyba...
Oko jest w sumie free. Dobra, spawnuj.
No i trzecie, ostatnie.
No właśnie, a tu jest.
Ej, masz ode mnie na strzały.
Dobra, dzięki. U, pięć golda. Ile ja mam? jedenaście golda, to odłożę i chyba właśnie wydam to pięć.
Okej, okej.
Mam aktualnie trzy tysiące trzysta strzałów. Zobaczymy, ile będę miał. W sensie strzałów, pocisków.
No, no, no. Dobra, no to...
Szybkie kupywanie.
To będzie wyglądało na koniec odcinka.
I cyk. I jeden... Mam stack i tysiąc czterysta pocisków.
Czyli mam jedenaście tysięcy sześćset czterdzieści sześć pocisków.
O. Ej, to trochę dużo.
No to cel zrobiony. Zabiliśmy te dwa bossy i nawet tutaj trzy Eye of Cthulhu dodatkowo. Zabiliśmy Skeletrona, gdzie mi trochę nie wyszło, bo się wywaliłem. Tutaj właśnie dostał kolega miecz do-, dobry. Ja mam mini szarka, z którego jestem zadowolony. Dobiliśmy trochę pocisków, gdyż mam ponad dziewięć tysięcy ich. O, no jeden, no mam ich jedenaście tysięcy sześćset. W następnym odcinku myślę, że będziemy robili tam, e, w piekle. Nie pamiętam, jak się nazywa ten boss. Będziemy go próbowali pokonywać. No i raczej nam się to uda, ale to zobaczymy w następnym odcinku. Ja sobie chyba zrobię jeszcze trochę porządek w ekwipunku w tym czasie i po prostu ten. I po prostu będziemy próbo-, będziemy się dalej rozwijali. I jak wyjdzie, tak wyjdzie. To, to był bodajże czwarty odcinek. Do-, dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć.